Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy mieli y, kilka takich fajnych odcinków, bo te drapeczki kosmiczne siedem to są wszystko Wasze zdrapki. Tam jest tylko jedna moja. Tak, bo też sobie kupiłam. A co będę sobie żałować, nie? Powiem Wam, że jestem mega, mega zaskoczona, bo cała paczka Kosmicznego siedem poszła w trzy dni. <laughs> Naprawdę trzy dni to już jest wielki sukces. Ja powiem Wam, że nie bardzo chciałam takich konkursy robić. Mm, aczkolwiek mówię, a spróbuję. Może się uda, jak nie, to będę drapać sama to wszystko. Generalnie Kosmiczne siedem miało być na sześć tysięcy subskrypcji, ale że no tak jak widzicie, paczka szybciej się sprzedała niż te subskrypcje przybyły, aczkolwiek przyszło trochę, nie powiem. No to drapiemy najwyżej na te sześć tysięcy, wymyślę coś innego. Tu mam, kochani, losy. Tu są losy, to są numerki Waszych paczek. Ostatnia zdrapka y, mamy z numerem trzynastym, która jest z innej paczki i się powtarza, dlatego że y, Dominisia y, z kanału, y, już Wam mówię, Drapki Premierowo. Y, wpłaciłam już pieniążki na konto, ale niestety już nie było żadnej wolnej drapki, y, więc zdecydowałyśmy, że dokupimy jakiejś innej paczki. No i Dominisia wybrała sobie numerem trzynastym. No, także miała do wyboru od jeden do dwudziestu pięciu. To są osoby, które biorą udział. Adi, Natko Drapiemy, Danuta F, Olczyk, nie wiem kto to jest, naprawdę, Gosia G, Gosiek, Niula też nie znam jej. <laughs> Nie no, znam, znam. Mari, Mari, Łukasz, Łukasz, yy, Agnieszka Woźniak, Gosia G, Adi, Zdrapkomisia Justynka, Biak, Beatka, co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz, Łukasz, Gosiek, yy, Danutka F, Łukasz, Łukasz, ten Łukasz też mi nic nie mówi, no ale, ale pozdrawiam Cię, Łukaszku, pozdrawiam Cię, bardzo się cieszę, cztery zdrapki kupiłeś, aż chyba raz, yy, dwa, trzy, tak, cztery, no chyba cztery, raz, dwa, już się pogubiłam, yy, trzy i cztery, tak zgadza się, dobra. Mamy Biak Beatkę, Gosiek, yy, asystent Grześ, Natko Drapiemy i Danuta F. Danuta F też, kochani, kupiła aż trzy. Także bardzo, bardzo dziękuję za zaangażowanie się w tą y, zabawę. No to co, kochani, nie przeciągamy. Aha, jeszcze chciałam zasady wyjaśnić.
Osoby, które ym, chciałabym, żebyście wszyscy wygrali, no ale wiadomo, jak to jest w paczce zdrapek, jest to nierealne. Yy, umówmy się tak, że osoba, która trafi tutaj w tej zdrapce wygraną, czego życzę wszystkim, yy, napiszcie proszę pod filmikiem, tym konkursowym, którym akurat był wasz, yy, wasza zdrapka drapana, co robimy dalej. Czy chcecie, abym wypłaciła Wam pieniążki na konto? Yy, czy chcecie, abym zrobiła jakiś miks zdrapek i drapała na kanale? Ym, czy wolicie, no nie wiem, jakieś swoje tam pomysły, co z tym dalej robimy, bo na pewno wygrane padną. No dobra, to co? Losujemy. Losujemy pierwszą osobę. Jestem bardzo ciekawa, kto to będzie lewą ręką od serca. E, no i co? Weźmiemy sobie, a taką karteczkę sobie weźmiemy, zobaczymy, co to za numerek. Co to za numer? Pokleiłam tak, że wiecie co? Chyba tego nie odkleję. Nie, dobra, jest, udało się. Yy, zdrapka z numerem dwa. O, proszę, zobaczcie, dwójeczka. <laughs> Natko drapiemy. Sis. No to trzymamy za Ciebie, Natalia, kciuki ogromne. Ja sobie tą karteczkę tutaj odkładam. Odkładam losa. Będziemy losować pięć osób. Yy, czyli tak, dwójeczkę mamy. Zaczynamy od dwójeczki. Ojej, ale będą emocje, powiem Wam. Tyle zdrapek do drapania. Oczywiście sobie tam z dwa, trzy odcinki nagram wcześniej, bo pracuję. Ach, dobrze, że to nie są krzyżówki, <laughs> bo dopiero by było. Natalcia, trzymaj mocno kciuki, kochana. I szukamy tutaj dla Ciebie siódemek, księżyc albo no to U F O, nie? <laughs> Kometa, czy jak to się tam zwie. Dobra, nieważne. Ważne, żeby coś wygrało. Matko święta, dobra, czarujemy. Dwójeczkę wybrała Natko, drapiemy, trzymamy kciuki za Natalię i szukamy tutaj, tak, siódemek i księżyca i tego, co podwaja. Yy, dobra, co mamy? Cytryna, mamy kometę. Kurza, stopka. Natalia, czy ty dobrze wybrałaś? Trzymaj kciuki. Kwiatek. Mamy melon. Tu co mamy? Planetę. Ale się denerwuję, powiem Wam. Antena. Dalej winogronko. Będziemy oczywiście robić premierę z tego, tak jak już zauważyliście. E, dzisiaj zrobimy sobie tak, jak jest. Nie wiem, czy to jest jedenasta czy dwunasta. Mamy portfel, a w tygodniu będziemy robić o osiemnastej. Wszyscy z pracy już wrócą. E, także myślę, że to jest bardzo dobry czas. E, diament. Dalej mamy teleskop. Aż mi się ciepło zrobiło, nie wiem czemu. Dobrze, co teraz? Teraz mamy zegarek.
Parasol. Dobrze. No niedobrze. Yy, perła. Natalia, trzymaj kciuki. Słoneczko. Muszę sobie taki odkurzacz kupić do tych, do tych wiórów. Widziałam już. Fajne to jest. Tęcza. Chmury. Trzymajcie, kochani, mocno za Natalcie kciuki. Astron. To tornado. Dobrze. Co tu mamy? Piłka. Wiśnie. Mamy gwiazdę. Rakieta. Oj, oj. Natalia, trzymaj mocno kciuki. Plejada. Korona. Mamy siódemkę, Natalia, zobacz. Jest pierwsza wygrana. Jest siódemka. Ale pięknie. Widzicie, kochani, Natalia ma już siódemeczkę, czyli już jedną drapeczkę ma wygraną. Natalcia, pamiętaj, żeby mi napisać pod tym odcinkiem, co robimy, lub pod odcinkiem, jak będzie twoja druga drapeczka. Ale świetnie. Dobra, mamy ananas, jabłko. Mamy narty. Jestem bardzo ciekawa, czy wpadnie ten, to, to U F O całe. No, mamy obcego. Dobra, sprawdzamy bonus. A w bonusie mamy monetę. No i sprawdzamy siódemeczkę. Natalia, chwila prawdy, trzydzieści złotych. No to proszę, jedna drapeczka już Natalii się zwróciła. Bardzo fajnie, Natalka, pamiętaj, żeby napisać, co robimy dalej. Ale fajnie. Dobra, posprzątamy. Teraz losujemy drugą osobę. <clears throat> Jestem bardzo ciekawa, czy też ktoś pójdzie śladem Natalii. Biorę karteczkę, ale brudzi ta zdrapka. I jest to, kochani, numer, numer dziewięć. A numer dziewięć ma Łukasz. Łukasz, tak, Łukasz. Czyli, kochani, zapisujemy Natalia trzydzieści złotych i Łukasza mamy teraz. Szukamy drapkę z numerem dziewiątym. Ale tych drapek normalnie, wiecie co, zaczęłam oglądać drapki, te live'y na TikToku. No to powiem Wam, że tam to dopiero się zabawa dzieje, jak tam drapią, Boże kochany.
Ja przy nich to jestem pikuś. Dobra, teraz mamy zdrapkę z numerem dziewiątym. Trzymamy kciuki za Łukasza. I patrzymy, co my tu mamy. Mamy kłódkę, tęcza. Pamiętajcie, kochani, że te wygrane wszystkie to są wasze. Jeżeli będziecie chcieli taki konkurs jeszcze, to bardzo chętnie ja jestem za, jak najbardziej. Więc tak, kłódka, tęcza, astron, chmury, ananas, antena, trzymamy kciuki za Łukasza, słońce, tornado, teleskop, parasol, awokado, jabłko, zegar, kwiatek, no Łukasz, trzymaj kciuki, narty, winogronko, wiśnie, plejada, gwiazda, diament, perła, piłka, korona, obcy, oj, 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 melon, cytryna, rakieta, palma, portfel, o, nie widać, dobra, portfel i ostatnia klucz, klucz do bonusa, a w bonusie mamy pik. No niestety, Łukaszku, bardzo mi przykro. Jedna z twoich zdrapek poległa, no ale tak to właśnie jest. Mamy D G. Szkoda, szkoda. Losujemy kolejną osobę. Trzeci uczestnik to... Mam karteczkę, ale tu nasyfione. Dobra, no wiadomo, to są zdrapki. Szukamy. Jest to numer trzy. A numer trzy ma nasza Danuta F. Danusia też wpłaciła trzy losy. Tutaj Łukasz, sorry, no ale zero. Zobaczymy, co u Danusi wpadnie. Kładziemy tu i szukamy trójeczkę. Mamy trójeczkę. Pokazuję. Trójka jest. Bierzemy drapak. Tak i drapiemy.
Szukamy winogrono, astron, korona. Zostawiamy ogromne serduszka dla Danusi też, dla Natko, dla Łukasza Piwka, piłka, teleskop. Tu mamy plejadę, dalej zegar, rakieta, narty, jabłko, ananas, wiśnie, perła, kwiatek, kłódka, tornado, kometa, no gdzie te siódemki, awokado, cytryna, antena, klucz, obcy, tęcza, gwiazda, diamenty, słońce, portfel, no ej, planeta, y, planeta palma, parasol i ostatni symbol, melon. Może bonus coś da. Serduszko. Mm, kochani, zostawiamy serduszka. Sprawdzimy sobie jeszcze po kontrolnych. D, H. No niestety. Niedobrze, niedobrze. Danusia, masz jeszcze dwie szanse, kochana. Yy, także głowa do góry. Tu mamy zero. Dobrze, to jest paczka, a nie wybierane przeze mnie, bo by po prostu wszyscy mieli yy, przegrane. To co? Losujemy kolejną osobę. Może coś od z tyłu by wpadło. Oj, wypadła karteczka, no to ją bierzemy. Może to ma tak być. Jest to numer dwadzieścia pięć. A dwadzieścia pięć numer ma. O, też Danusia. Danusia, druga szansa. dwadzieścia pięć. Chodź tutaj, dwadzieścia pięć. Mamy. Jest dwadzieścia pięć. Drapeczka dla Danusi druga. Trzymajmy kciuki, kochani. Mocno, mocno. Danusia, ty też trzymaj. I mamy kwiatuszka. Plejada. Kłódka. Wiśnie. Teleskop. Awokado. Słoneczko.
Kometa, antena, winogrono, obcy, jabłko, perła, tęcza, ananas. Jest siódemka. Danusia jest, udało się. Jest siódemka, ale miło. Palma, parasol, astron, diament. Będzie jeszcze jedna siódemka. Narty, melon, cytryna, portfel, rakieta, korona. Tu mamy trąbę, chmury, zegar i ostatnia gwiazda. Bonus sprawdzamy. W bonusie mamy złoto. A pod siódemką naszej Danusi, kochani, trzymamy kciuki i będzie trzydzieści złotych, czyli zwrocik. Bardzo fajnie, Danusiu, masz pierwszą wygraną C C. Zapisuję Cię na listę. dwadzieścia pięć, ojejku, a mamy napisać trzydzieści, widzicie? Tak się cieszę wygraną Danusi, że nie wiem, co piszę. Mamy drugą wygraną. I jeszcze jedną osobę, kochani, dzisiaj. Tutaj sobie położymy tą karteczkę. Mamy dwie wygrane i jeszcze jedną osobę na dzisiaj wylosujemy. I patrzymy, patrzymy, kogo my tu wylosujemy. Mamy karteczkę i sprawdzamy. Jest to numer dziewiętnasty, a numer dziewiętnasty ma Łukasz. Łukasz, Łukasz, szukamy dziewiętnaście. Yy, mamy dziewiętnastkę. Łukasz, druga twoja zdrapka. Czy będzie szczęśliwa? Trzymajcie kciuki za Łukasza. Ja też mocno, mocno trzymam. I drapiemy. Dziewiętnastka jest, jest. Trzymajcie kciuki. Co tu mamy? Cytrynę, diament, słońce, parasol, kwiat, plejada, kometa, klucz, ananas, kłódka, Rakieta, wiśnie, awokado, tęcza, obcy, jabłko. No Łukasz, Łukasz, trzymaj kciuki, gdzie ty jesteś? Melon, winogrono, teleskop, antena, gwiazda, tornado, narty, chmury, palma, piłka, a stron jeszcze dwie szanse, portfel i korona. No, tu by się piwo przydało. A w bonusie, kochani, pik. No, Łukaszku, druga zdrapeczka twoja niestety przegrana. C H. No, oby następne były wygrane, bo wiesz, no nie fajnie to tak wygląda. Nie chciałabym, żebyś poszedł z pustą ręką, dlatego że no jednak tutaj zainwestowałeś troszkę. Mamy, kochani, na dzisiejszym odcinku dwóch zwycięzców. Jest to drapeczka z numer, numerem dwa. I jest to drapeczka naszej Natko Drapiemy. Gratuluję, Natalcia. I naszej Danusi. Drapeczka druga już dzisiaj trzydzieści złotych. Także Danusiu, nie wiem, czy poczekasz do następnej, bo masz jeszcze jedną zdrapeczkę, czy już pod tym filmikiem napiszesz, co chcesz, żebym zrobiła. Czy wysłała Ci na konto, czy może jakiś miks zdrapała na moim kanale z dedykacją dla Ciebie. Oczywiście to, co wpadnie, jest Twoje. Ja z Wami się żegnam, kochani. Do usłyszenia i do następnego. Trzymajcie mocno kciuki, buziaczki. Pa!